Okej, czołem ludzie. <clears throat> Kontynuujemy naszą przygodę w poszukiwacza zaginionych tych... No wiecie. Zaginionych...
Tu jest napisane coś o alchemii.
O, alchemia. Szukamy dalej tych pierścieni alchemika. Na razie mam 3. A potrzebuję ich aż tych 7. Tylko cholercia za... Nie mam bladego pojęcia, skąd mogę wziąć ostatnie. No ale stary, ty nie masz tutaj. Nie masz. <sighs> No to szkoda. Dobra, tutaj już by, czyli wiemy teraz tutaj zobaczyć. Pozwolę, że sobie wezmę.
Pokaż mi.
Masz coś? Nie. <clears throat> W sumie mogę mu sprzedać parę rzeczy. Dobra, to sobie zostawię na pamiątkę. Tutaj zostawię. To mogę sprzedać, bo mi się nie przyda.
Jasne, czemu nie?
<laughs> Marchewki nie potrzebuję. Złoty samorodek mi się przyda, czy nie? Chyba nie. Ale zostawię sobie.
Zwalaj tego na innych.
Dobra. Jeszcze zobaczę mój łuczek.
Przestań się obijać.
Ile zadaje? Dobra, mam lepszy łuk. Więc ten słabiutki mogę sprzedać.
Przestań się obijać. Ciebie to nie obchodzi. Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
No i gitarka. Dobra, potrzebuję jeszcze trzech. <clears throat>
I nie narób tu więcej kłopotów.
Trzech tych pierścieni alchemików. Tylko skąd ja je kurde mam wytrzasnąć? Mógłby mi ktoś powiedzieć? Pewnie w drugiej części są. A w sumie mógłbym tych...
Dobra, widzę, że tutaj jest jakaś zniszczona chata, więc raczej się nie powinni przypindolić.
Lepiej sobie idź. Daj mi spokój.
No ale dobra. Tych panów uśpimy. <clears throat> Zrobimy szybki włam. Tutaj. Aha.
Przestań używać magii. Mówię po raz ostatni, Mora, przestań czarować.
Potrzebuję odpowiedniego klucza.
Aha, tutaj klucz jest potrzebny. Czyli tylko straciłem 2T. Czyli tylko niepotrzebnie straciłem dwa zwoje snu. <clears throat> Ale kto miał klucz do tego? A, chyba Grok albo Nemrok. No, tak mi się wydaje, że jeden z nich. No dobra, czyli skoro widzę, że tego nie mogę otworzyć, bo nie mam jakiegoś cholernego klucza, dlatego sobie już pójdziemy. <clears throat> A właśnie, ja tam byłem, czy nie byłem w końcu na tej górze? Trzeba zobaczyć. Nie, tutaj nie byłem.
Nie ma tu nic ciekawego.
Ale za to jest tutaj
Parszywy złodzieju, dam ci popalić. O!
stary. Nie atakuj kogoś, jeśli nie wiesz, czy dasz sobie radę z nim. Parszywy złodziej, ty. Ja nie kradnę, ja biorę to, co mi się prawnie należy. Jako bohater.
Stać!
Nie wiem o...
Nie, parszywy złodzieju. Dam ci popalić.
Natychmiast!
Aha, czyli co?
Tu się nie walczy, jasne? I niech to będzie dla ciebie nauczką. Tu się nie walczy, jasne?
Czyli co, zacząłem oswobadzanie, tak?
Więcej ze mną nie zakwastaj natychmiast!
Aha, spoko. Jared mnie zaatakował. Frajer jeden. Stary, jesteśmy po tej samej stronie. <clears throat> Przynajmniej tak myślałem, że jesteśmy po tej samej stronie. Dlatego ciebie pierwszego zabiję. No kurde, głupi telefon. Niby coś przychodzi, a gówno przychodzi.
Mieli dość problemów.
Dobra, to mam pomysł. Tego gościa uśpię.
Lepiej uważaj, co mówisz.
To nie powinni się frajerzy przyczepić o jakąś tam kradzież. <clears throat> Sen. Dobra.
Lepiej uważaj, co mówisz.
Ciebie to nie obchodzi.
Dobra. <clears throat> Teraz teoretycznie jest już ok. Dobra, pokażcie mi pierścienie. Jared.
Jeśli on będzie tak cały czas,
7 pierścieni, tak?
gdyby to było takie łatwe.
Gdzie są pierścienie alchemików? 7 ognistych pucharów. Skąd ja je w ogóle mam? Paczki z bronią.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
<clears throat> Kurde, ja chyba jestem ślepy, bo nie widzę.
Dobrze sprawdzę. Te problemy same się rozwiązują.
Skrzynia dzikich jagód. Wód. Skąd ja to mam?
Lepiej się nie wtrącaj.
Worek pszenicy? Nie.
Naprawdę myślisz?
Kurde.
Jasne, czemu nie?
Powinien być mądrzejszy.
Aha. Tutaj mam 5, czyli potrzebuję jeszcze dwóch. <laughs> Ona. <clears throat> Polecimy do świątyni. Zobaczyć, czy przypadkowo tutaj czegoś nie ma. Dobra, nie widzę tutaj nigdzie, żeby był. Co oni tutaj kurde robią? Paczka z bronią. Pozbieram sobie. <laughs> Dobra, no to co, najpierw pójdziemy lewą stroną.
Czego chcesz?
Mnóstwo złota. No i gdzie są te dwa ostatnie <clears throat> pierścienie? No to może gdzieś tutaj się jakiś skitrał.
Cholera. Co jest?
Śpi dalej, ja tylko szukam pierścieni. Hamil.
No i Boga kocham, nie wiem, gdzie mogę zdobyć te dwa ostatnie. Nie mogę zdobyć te dwa ostatnie pierścienie. Jeden pewnie będzie... Tam, gdzie jest ten zamknięty. Hagenak.
Mirzo jest zrujnowany. Zamknąłem jego interes.
<laughs> To więcej niż oczekiwałem. Nieźle. Proszę, przyjmij tę nagrodę.
No gitara.
Lepiej sobie idź.
Nic nie ma tutaj. No dobra, ja myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Bo muszę kurde znaleźć, gdzie są ukryte te dwa ostatnie pierścienie. A jak widać, średnio mi to idzie. Tak. No tak, jakby nie patrzeć. No okej. No to na razie trzymajcie się, no i do usłyszenia w następnych odcinkach. Na razie.